Zakochana para małżonków leży wieczorem w łóżku. Mężowi zachciało się pić, a że leżał do ściany, zaczął powoli przechodzić nad żoną. Jego wybranka, sądząc, że on ma ochotę pobaraszkować, mówi:
Zaczekaj, synek jeszcze nie śpi.
Po pewnej chwili jej luby ponownie próbuje przejść nad żoną, bo wciąż męczy go pragnienie.
Mówiłam ci, zaczekaj. Mały jeszcze nie śpi.
Mąż wytrzymuje jeszcze tylko przez chwilę, potem wstaje delikatnie, żeby nie przeszkadzać żonie i nie budzić dziecka. Idzie do kuchni, odkręca kran i nic. Woda nie leci. Sprawdza w czajniku, wody też nie ma. Pić mu się chce potwornie, wyciąga więc z lodówki szampana. Żona, słysząc huk otwieranego szampana, pyta:
Kochanie, co ty tam robisz?
Na to dziecko, które jeszcze nie spało. Nie chciałaś mu dać, to się zastrzelił.